To miały być piąte urodziny małej Lenki. W kuchni stygł tort, który Kasia piekła od samego rana. Ale zamiast śmiechu dziecka i dźwięku rozrywanych prezentów, w powietrzu wisiała cisza. Gęsta, lodowata cisza, przerywana tylko stukotem obcasów o marmurową podłogę. Adam stał przy oknie, patrząc na panoramę miasta. Nawet się nie odwrócił, gdy wydawał wyrok. To koniec, Kaśka. Spakowałem was. Masz godzinę, żeby to zabrać. Kasia stała w drzwiach salonu, ściskając rączkę przerażonej córki. Nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Adam, o czym ty mówisz? To urodziny twojej córki. Mamy gości, mamy plany. Nie mam już planów z tobą, przerwał jej ostro, odwracając się. Jego twarz była jak z kamienia. Spójrz na siebie. Jesteś szara, zmęczona, pospolita. Moja firma wchodzi na giełdę. Potrzebuję u boku kogoś, kto błyszczy, a nie kogoś, kto pachnie pieluchami i tanim obiadem. Psujesz mój wizerunek. Moi partnerzy biznesowi mają żony z okładek magazynów, a ja mam ciebie. Podszedł do stolika, rzucił na blat pęk kluczy i kopertę. Tu jest gotówka na pierwszy miesiąc wynajmu jakiejś kawalerki. Potem radź sobie sama. Alimenty prześlę, jak sąd ustali. A teraz wyjdź, bo za godzinę przychodzi tu ktoś, kogo nie chciałabyś spotkać w takim stanie. Lenka zaczęła płakać. Adam skrzywił się z niesmakiem. I weź ją. Ten ryk doprowadza mnie do szału. Kasia poczuła, jak w jej sercu coś pęka. Nie z żalu, z wściekłości. Ale była bezsilna. Nie miała pracy, nie miała oszczędności. Poświęciła pięć lat życia, by on mógł budować karierę. Wzięła kopertę, nie patrząc mu w oczy, chwyciła walizkę i wyprowadziła płaczącą córkę na śnieg. Jeszcze będziesz tego żałował, Adam, szepnęła, gdy drzwi apartamentowca zamykały się za nią z głuchym trzaskiem. Wątpię, dobiegł ją jego śmiech. Minęły trzy lata. Trzy lata ciężkiej walki o każdy grosz. Kasia pracowała na dwa etaty. Rano w piekarni, wieczorami sprzątając biura. Byli biedni, ale w ich małym, dwupokojowym mieszkaniu było więcej miłości niż w tamtym wielkim apartamencie. Pewnego jesiennego popołudnia w parku stary rowerek Lenki ostatecznie odmówił posłuszeństwa. Łańcuch spadł i zaklinował się tak mocno, że Kasia, szarpiąc się z nim, ubrudziła sobie ręce smarem i prawie się popłakała z bezsilności. Może w czymś pomóc? Usłyszała spokojny, niski głos. Podniosła głowę. Stał przed nią mężczyzna w prostym, flanelowym ubraniu i lekko znoszonych butach trekkingowych. Miał ciepłe oczy i uśmiech, który od razu budził zaufanie. Chyba nikt już tego nie naprawi, westchnęła Kasia. To stary grat. Nie ma rzeczy, których nie da się naprawić. Trzeba tylko trochę cierpliwości, powiedział mężczyzna, klękając przy rowerze.
Miał na imię Michał. W pięć minut naprawił rower. W dziesięć minut sprawił, że zapłakana Lenka śmiała się w głos, gdy pokazywał jej sztuczkę z monetą. Nie odszedł. Zostali na ławce, rozmawiając do wieczora. Michał powiedział, że zajmuje się inwestycjami, ale Kasia uznała, że pewnie gra na giełdzie z domu albo dorabia jakoś dorywczo, bo jeździł dziesięcioletnim kombi i ubierał się skromniej niż jej szef z piekarni. Zostali przyjaciółmi, potem parą. Michał był przeciwieństwem Adama. Naprawiał kran w jej mieszkaniu, nosił zakupy starszej sąsiadce, a dla Lenki stał się ojcem, którego nigdy nie miała. Nie kupował drogich prezentów. Zamiast tego zabierał je na wycieczki do lasu, uczył Lenkę jeździć na łyżwach, czytał jej bajki na dobranoc. Przez dwa lata Kasia nie wiedziała o nim jednej rzeczy. Nigdy nie pytała o stan konta, bo dla niej liczyło się to, jak ją traktował. Była szczęśliwa. Aż pewnego dnia Michał przyszedł do niej z tajemniczym uśmiechem i elegancką kopertą w dłoni. Kasiu, moja firma organizuje charytatywny bankiet. Chciałbym, żebyś tam ze mną poszła. Ty i Lenka. Bankiet? Michał, ale ja nie mam się w co ubrać. I nie pasujemy do firmowych klimatów. Pasujecie wszędzie tam, gdzie ja jestem, powiedział stanowczo, całując ją w czoło. Ufam ci. Zaufaj mi proszę ten jeden raz. Kasia czuła się nieswojo. Sala balowa najdroższego hotelu w mieście ociekała bogactwem. Wszędzie błyskały flesze, a kelnerzy roznosili szampana, który kosztował więcej niż jej miesięczna pensja. Michał trzymał ją mocno za rękę, a drugą ręką prowadził Lenkę, która zachwycona rozglądała się po sali. Nagle Kasia zamarła. Ścisnęła ramię Michała tak mocno, że aż zbielały jej knykcie. Naprzeciwko nich, w otoczeniu kilku biznesmenów, stał Adam. Wyglądał starzej, ale wciąż biła od niego ta sama arogancja. U jego boku stała młoda kobieta, znudzona i wpatrzona w telefon. Adam ich zauważył. Jego wzrok prześlizgnął się po Kasi, po Lence, a potem zatrzymał się na Michale. Na twarzy Adama pojawił się drwiący uśmiech. Przeprosił rozmówców i ruszył w ich stronę jak drapieżnik. No proszę, powiedział głośno, zwracając na siebie uwagę okolicznych gości. Kogo my tu mamy? Kopciuszek wrócił na salony. Cześć, Adam, powiedziała cicho Kasia, starając się zachować spokój. Widzę, że życie cię nie rozpieszcza. Adam zaśmiał się, patrząc na jej sukienkę, którą uszyła sama. Potem spojrzał na Michała z nieskrywaną pogardą. A to kto? Twój szofer? Czy może ochroniarz z supermarketu?
To jest Michał, mój partner, odpowiedziała dumnie Kasia. I ojciec dla Lenki, jakim ty nigdy nie byłeś. Adam parsknął śmiechem. Ojciec? Błagam. Wygląda na kogoś, kto naprawia mi pralkę. Adam podszedł bliżej Michała, naruszając jego przestrzeń osobistą. Słuchaj, kolego. Nie wiem, jak się tu wślizgnęliście. Pewnie tylnym wejściem dla służby, ale to impreza dla elity biznesu. Tu się robi interesy za miliony, a nie żebra o darmowe przekąski. Zabieraj tę swoją wesołą gromadkę i wynoście się, zanim wezwę ochronę. Psujecie mi widok. Michał milczał. Jego twarz była spokojna, wręcz zrelaksowana. Patrzył na Adama jak na małe, hałaśliwe dziecko. Skończyłeś? Zapytał Michał cicho. Słucham. Adam poczerwieniał. Czy ty wiesz, do kogo mówisz? Jestem prezesem Adcorp. Jutro podpisuję fuzję, która uczyni mnie królem tego miasta, a ty jesteś nikim. W tym momencie muzyka ucichła. Reflektory skierowały się na scenę. Na scenę wszedł organizator gali, znany wszystkim miliarder i filantrop. Panie i panowie, zagrzmiał do mikrofonu. Dziękuję wam wszystkim za przybycie, ale ta noc nie odbyłaby się, gdyby nie jeden człowiek. Mój przyjaciel, mentor i główny inwestor naszej fundacji. Człowiek, który woli pozostawać w cieniu, ale którego serce jest większe niż jego fortuna. Proszę o brawa dla prezesa holdingu M-Global, pana Michała Dębskiego. Sala wybuchła oklaskami. Reflektor omiótł tłum i zatrzymał się prosto na Michale, który wciąż trzymał Kasię za rękę. Kasia otworzyła szeroko oczy. M-Global? To była firma, która posiadała połowę miasta. Michał uśmiechnął się do niej przepraszająco. Puścił jej dłoń i pewnym krokiem wszedł na scenę. Tłum wiwatował. Adam stał na dole jak wryty. Jego twarz przybrała kolor popiołu. Szklanka z drinkiem wypadła mu z ręki i roztrzaskała się o podłogę, ale nikt nawet tego nie zauważył. Wszyscy patrzyli na szofera, który właśnie przemawiał do elity kraju. Michał powiedział kilka słów o wartości rodziny i pomocy słabszym, po czym spojrzał prosto w oczy Adama stojącego pod sceną. Biznes to nie tylko cyfry, powiedział do mikrofonu, a jego głos niósł się echem po sali. To przede wszystkim ludzie. Dlatego dzisiaj podjąłem ważną decyzję. Miał jutro nastąpić proces przejęcia spółki Adcorp. Na sali rozszedł się szmer. Adam odzyskał iskrę nadziei. Wyprostował się. Jednak, kontynuował Michał zimnym tonem, pół godziny temu miałem okazję poznać prezesa tej firmy osobiście i uświadomiłem sobie, że nasze wartości są zbyt odmienne.
Nie inwestuję w ludzi, którzy gardzą innymi. Nie inwestuję w ludzi, którzy wyrzucają własne dzieci na mróz dla wizerunku. Dlatego oficjalnie wycofuję ofertę. Adam zachwiał się, jakby dostał cios w brzuch. To był koniec. Bez kapitału Michała jego firma była bankrutem. Jego idealna narzeczona spojrzała na niego z obrzydzeniem, odwróciła się na pięcie i odeszła w tłum. Został sam. Pośrodku sali pełnej ludzi, którzy teraz patrzyli na niego z litością. Michał zszedł ze sceny. Tłum rozstępował się przed nim z szacunkiem. Podszedł do Kasi i Lenki. Przepraszam, że nie powiedziałem ci wcześniej, szepnął. Bałem się, że ludzie będą widzieć we mnie tylko pieniądze. Chciałem, żebyś pokochała mnie, a nie mój portfel. Kasia miała łzy w oczach. Dotknęła jego policzka. Głuptasie, kochałam cię, gdy naprawiałeś rower w brudnych spodniach. To nic nie zmienia. Zmienia jedno. Uśmiechnął się Michał, biorąc Lenkę na ręce. Od jutra nikt już nie będzie wami gardził. Wyszli z sali głównym wejściem. Przed hotelem czekała lśniąca limuzyna. Kierowca otworzył drzwi. Adam patrzył na to przez szybę, stojąc w pustym holu. Miał swój wizerunek, miał swój garnitur, ale nie miał już nic więcej. Zrozumiał, że wyrzucając tamtego dnia te śmieci, wyrzucił jedyny prawdziwy skarb, jaki kiedykolwiek posiadał. Adam myślał, że pieniądze dają mu prawo do bycia okrutnym, ale życie wystawiło mu najwyższy rachunek. A ty? Czy wybaczyłbyś takiemu człowiekowi jak Adam, gdyby przyszedł prosić o pomoc? Jeśli uważasz, że Michał postąpił słusznie, niszcząc jego firmę, zostaw łapkę w górę i naciśnij subskrypcję. Napisz w komentarzu słowo rodzina, jeśli wierzysz, że to ona jest największym bogactwem. Do zobaczenia w kolejnej historii.